Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. W ten sylwestrowy dzień, ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego piątego, chcielibyśmy Wam życzyć, żeby następny rok był super, wspaniały, żeby wszystkie Wasze plany się realizowały bez problemów, żebyście zdobywali nowe kontrakty, żeby klienci chcieli korzystać z Waszych usług i korzystali. Tak samo życzylibyśmy sobie dalszej super współpracy, tak jak do tej pory, bo jesteście naprawdę naszymi wspaniałymi klientami, żeby nasze usługi, nasze maszyny sprostawały Waszym oczekiwaniom, wymogom, żebyśmy dostarczali Wam usług takich, jakich oczekujecie, żeby te wszystkie maszyny nasze używane, nowe, które możecie u nas kupić, nabyć, wypożyczyć, wynająć, sprawdzały się, żebyście z nich byli zadowoleni z użytkowania, z, z pracy tych maszyn, żebyście korzystali z naszych usług, takich jak sprzedaż właśnie używanych maszyn, wynajem, dostawa części zamiennych, usługi serwisowe, szkoleniowe. Także chcielibyśmy, żeby ten przyszły rok nie zamykał się na współpracę, żebyśmy się tylko rozwijali, żeby ten czas przyszłego roku był pożyteczny dla nas wszystkich. No i żeby był pełen zdrowia, czego życzymy oczywiście Wam, naszym klientom, jak i Waszym rodzinom, żeby się powodziło, żeby nie brakowało środków na inwestycje, bo to również wpływa także na nas, na to, że wtedy funkcjonujemy poprawnie, no jak każdy w gospodarce, kiedy jest e, praca, to jest sprzedaż, jest usługa i wszystko się kręci tak, jak się powinno. Życzmy sobie, żeby było spokój na świecie, żeby e, ludzie hmm, nie szaleli, żeby ten nadchodzący rok był stabilny, bezpieczny, no i obfitował w dużo korzyści i był bardzo dobry. To tyle na razie. Trzymajcie się, udanej zabawy sylwestrowej, no i wspaniałego nowego roku. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.